Jeśli czujesz się przytłoczony nadmiarem obowiązków w życiu osobistym lub zawodowym, czujesz się, jakbyś gdzieś ciągle pędził, brakuje ci chwili wytchnienia, odczuwasz stres, a w związku z tym nie masz czasu na wystarczające dbanie o twoje relacje z ludźmi. Cierpią na tym twoje relacje partnerskie, rodzinne, a być może także zawodowe. Posłuchaj zatem, co mam do powiedzenia. Przygotowałam specjalny dwudziestojednodniowy program dwadzieścia jeden dni Radosnej Transformacji, cudowne relacje. Sprawdzone narzędzia, by wesprzeć Cię w budowaniu wspaniałej relacji sam ze sobą, w związku, a także w relacjach z innymi ludźmi. Ponadto ten program jest idealny, jeśli chcesz mieć większą jasność, czego tak naprawdę pragniesz w życiu, chcesz osiągać cele w różnych dziedzinach swojego życia, szczególnie te, które do tej chwili były poza Twoim zasięgiem. Chcesz mieć cudowne relacje z ludźmi, wspaniałe partnerstwo, związki, poprawić jeszcze bardziej komunikację z ludźmi, zyskać większą motywację do działania, mieć więcej odwagi do podejmowania ryzyka, zmiany, zyskać więcej radości, spokoju umysłu, miłości w realizacji Twoich celów i najskrytszych pragnień serca. Ten bezpłatny dostęp przez dwadzieścia jeden dni jest idealny dla osób, które chcą doświadczyć więcej radości i miłości w komunikacji z ludźmi każdego dnia, a także dla osób, które chcą tworzyć ciepłe, zdrowe, harmonijne relacje międzyludzkie, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Wszystko, co masz teraz zrobić, by otrzymać dostęp do tych wizualizacji w trakcie trwania programu dwadzieścia jeden dni Radosnej Transformacji, cudowne relacje, to przejść do strony w w w kropka przyciągnij miłość kropka com. Zostaniesz przekierowany do programu dwadzieścia jeden dni. Zatem ciesz się cudownymi relacjami, mówiła Agnieszka Przybysz, autorka Przyciągnij Miłość, ekspert relacji i pionierka coachingu w Polsce. Zapraszam serdecznie.